Enemy, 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 all these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego oraz biegowego świata. Przed obejrzeniem weź głęboki oddech i zluzuj pasek w spodniach.
Lekka atletyczna część, Mateusz Goleniewski.
Szymek Bytniewski i nasze główne pytanie, czy jest sens startować w przełajach?
Ja odpowiadam, że jest.
Ja odpowiadam, że jest. To, o czym mówią listy startowe Mistrzostw Polski, które odbędą się za kilka tygodni w Oleśnie, to jest inna para kaloszy.
Tak, bo pojawił się artykuł na bieganie kropka p l właśnie o przełajach w Oleśnie i tam Justyna Grzywaczewska skomentowała, że domyśla się, dlaczego biegacze nie biegają przełajów, bo, bo nie ma nagród finansowych i tak dalej, i tak dalej. Ja uważam, że po prostu myśl szkoleniowa, terminy i, i, i inne rzeczy pozmieniały się na tyle, że przełaje przestały być częścią przygotowań do sezonu, bo jak ja, jak ja startowałem, to przełaje zazwyczaj były w marcu, w kwietniu. Mhm. I to fajnie się składało, bo to był taki sprawdzian formy dla tych, zwłaszcza którzy nie startowali hali. A, a jakby nie oszukujmy się, żeby biegać halę, trzeba było być zawodnikiem szybkim, trzeba było być zawodnikiem przygot-, przygotowanym, przygotowanym do, do tych łuków i tak dalej.
I ty nie byłeś szybki? Nie byłeś przygotowany?
Natomiast przełaje były takim... Ja na przykład lubiłem biegać przełaje i, i wiem, że zawodnicy nie do końca, nie wszyscy lubią przełaje. Wręcz bym się pokusił o to, że mało kto lubi przełaje. Natomiast jak się już startowało, to później ten sezon zupełnie inaczej przebiegał, bo, bo głowa była przygotowana na, <clears throat> na wysiłek na bieżni i jak sobie przypominałeś, co znosiłeś na przykład w Olszynie na trasie,
<laughs> No.
to, to po prostu wszystko przychodziło lżej, inaczej i, i, i fajniej i też te wyjazdy zawsze były taką grupą większą, większą z klubu, więc też to, to mijało w takim duchu lekkim team spirit. W Stanach Zjednoczonych biega się przełaje, oczywiście tam są inne przesłanki tego, bo, bo tam są te scholarship i te stypendia i drużyny, to też jest ważne, ale na przykład teraz mamy Klaudię Kazimierską, która biega w Oregonie, która, no nie oszukujmy się, nie bryluje na przełajach, bo nie są to czołowe miejsca.
Cały czas ją śledzisz?
Uwielbiam to, jak, jak czasem rodzice Czasem rodzice do mnie dzwonią i mówią, że ich, ich dziecko zajmuje miejsca. Że startuje w biegach i zajmuje miejsca. Ja mówię, no jak startuje w biegach, to musi zająć jakieś miejsce.
A jak?
I, i, myślę, i, i myślę, że tutaj też Klaudia zajmuje miejsca.
Chyba że nie było pomiaru czasu i nie było wyróżnianych miejsc.
Nie są to, mówię, top trzy, top pięć czy nawet top dziesięć. Natomiast jej trenerka, która no, zna się na rzeczy, Shalane Flanagan, yy, mówi, że po prostu przełaje są potrzebne i że, ma, że Klaudia ma je startować i, i ma się przecierać. I uważam, że w tą stronę powinniśmy iść. Natomiast to, czy są nagrody finansowe, czy nie, no ja uważam, że nagrody finansowe nie powinny być, oczywiście, no jesteśmy w czasach, gdzie każdy pieniądz się przyda, każda wręka w polu się przyda, jak to mówi, jak to mówił kabaret.
Albo moja babcia na wsi.
Natomiast nie, nie szukałbym tego tutaj, że w przełajach nie startują zawodnicy, bo nie ma pieniędzy. Nie, tu jest termin, tutaj jest y, promocja tych biegów i, i tak dalej. Natomiast no, organizatorzy Olesna zapowiadają, że, że będzie ciekawie, że będzie trasa kilometrowa, że będzie transmisja. Yy, więc no zobaczymy. Ja trzymam kciuki, bo ja przełaje darzę sympatią, ja przełaje mam jakby bliżej, bliżej mojemu sercu są przełaje niż starty na hali.
No dobra, ja się z tym zgodzę. Ja również jestem zwolennikiem przełajów, ale ja tutaj odwrócę trochę kota ogonem i się wyjątkowo albo wyjątkowo nie zgodzę, bo rozmawiałem w zeszłym tygodniu w Warszawie z zawodnikami, którzy mogą się ocierać o potencjalnie te medale Mistrzostw Polski w Oleśnie, Olesnie, Oleśnie. E, no pier- pierwsza rzecz,
Oleśnie mieliśmy, mieliśmy, tam był maraton też, pamiętam.
pamiętam, pamiętam, kto wygrał?
Kamil Jastrzębski i Aleksandra Lisowska.
Punkcik. Dokładnie tak. A no to pierwsza rzecz, która przychodzi zawodnikom do, na myśl, no to fakt, że nie opłaca się startować w przełajach tych pezlowskich. Dlaczego? Że, dlatego, że medale nie dają jakiegokolwiek stypendium. Sezon jest bardzo przedłużany z racji tego, że to nie jest początek tylko sezonu, tylko koniec. Więc tak naprawdę wielu zawodników przedłuża ten sezon właśnie pod te, pod te zawody, a tak naprawdę wielu tego nie robi, no bo to się im nie, nie kalkuluje. Więc finanse, przedłużenie sezonu to raz. I trzecia rzecz, która dotyczy przede wszystkim seniorów z tych przełajów oleśnieńskich. Nie, tutaj już wymyślam słowotwórstwo. No bo w grudniu odbywają się Mistrzostwa Europy w, w Turynie, pod Turynem, we Włoszech. No i wczoraj przeglądając sobie regulamin powołania, nie wiem, czy go tutaj mam. O, mam. Do reprezentacji na Mistrzostwa Europy zakwalifikuje się mistrz Polski U dwadzieścia, U dwadzieścia trzy na dystansie sześć i osiem kilometrów. Do reprezentacji na Mistrzostwa Europy zakwalifikuje się mistrz Polski seniorów w przypadku potwierdzenia dobrej dyspozycji startowej. No i Mm, zawodnicy mówią jedną rzecz, no, jeśli ktoś żyje za pan brat z Pezla, a ktoś żyje nie za pan brat, no to kategoryzacja dobrej dyspozycji startowej jest dość taka, nie jest, nie jest sztywna, nie jest konkretna, więc ktoś powie, ok, on mi się podobał na starcie, jedzie, albo ktoś powie, on mi się nie podobał, nie pojedzie.
Dobrze, a według Ciebie potwierdzenie dobrej dyspozycji startowej w przypadku seniora, czym by było?
No właśnie o to chciałem zapytać, że dla mnie to jest nieadekwatne, no bo
Nie, no dla Ciebie. Powiedz, no
jako, jako kibica?
jako nie, no dla Ciebie, załóżmy, jest, pracujesz w Pezla i masz taki zapis.
No właśnie, ja nie, no właśnie dla mnie, ja bym wolał, żeby tego zapisu nie było, tego potwierdzenia, żeby jechał mistrz Polski, żeby to było na sztywno, no bo dla mnie zawodnik może jednego dnia mieć wysoką formę, a za tydzień, nie wiem, wpadnie mu grypa, wpadnie mu przeziębienie mhm. i pojedzie i nagle się pojawi hejt, że ej, ktoś potwierdził, a tej formy nie ma, bo życie jest dynamiczne, wiele się zmienia.
To, to dla mnie potwierdzeniem wysokiej formy byłoby zostanie absolutnym mistrzem Polski. Żeby nie było sytuacji, że mistrz Polski seniorów przegrywa z młodzieżowcem.
A tak, szczególnie, że mają wspólny start, no.
No to, to dla mnie by było, to dla mnie by było sztywne, wymierne i, i myślę, że tego bym się trzymał, bo
I to jest sztywny. No i daje, daje to jakieś potwierdzenie, że okej, przybiegam na linię mety i ja już wiem, a nie, że...
i wygrywam po prostu.
Bo teraz wyobrażę sobie, życzę na przykład Darek Boratyński wygrywa bieg seniorski i tak naprawdę on cieszy się z medalu, cieszy się z tego, że stanie na podium, ale czy cieszy się z wjazdu do, tu, do, do Turynu?
Mhm.
No jeszcze nie, bo tak od...
No właśnie, a Darek będzie startował? Rozmawiałeś z nim?
Z Darkiem rozmawiałem po, po biegu na piąteczkę. Darek tam zdobywa blachę.
Srebro.
Mówi, że końcówkę miał piekielną dwa czterdzieści, z chyba nawet poniżej dwa czterdzieści na ostatnim kilometrze, więc tempo naprawdę niesamowite. On tam ścigał chłopaków, jakby może jeszcze trochę czasu, trochę dystansu było, to może by ich przegonił. Nie wiem, tak się skończyło, jak się skończyło. No i mówi, że szykuje formę na, na przełaje. Wczoraj widziałem, biegał trening dwunachę po lesie Osobowickim w krosie, chyba dwunastkę po cztery zero siedem, więc myślę, że to dla niego pewnie było wybieganie. Więc szykuje się, jest z tego znany, że w przełaju wypada dobrze. No ale ktoś powiedział mi podczas tego niedzielnego biegu, że dla niego przełaje to City Trail. Oczywiście to tutaj w mojej perspektywie to będzie bardzo subiektywne, no ale taka jest prawda, że w Warszawie startuje chociażby Kamil Jastrzębski, Darek Boratyński pojawia się we Wrocławiu, tam również Mikołaj Czeronek, zawodnicy tacy jak Artur Olejarz startują. Gro zawodników z czołówki Polski pojawia się w tym, w tym cyklu dziesięciu miast.
Tak, swego czasu przecież Michał Rozmys w Poznaniu startował.
O, startował, no właśnie. Miał też startować Krystian, którego wykluczyła niestety kontuzja, więc tak naprawdę, no jak ktoś mówi, że przełaje to dla niego jest City Trail, ja się z tym zgodzę, pod, nie pod auspicjami Pezla, ale jak ktoś chce szukać właśnie formy jesiennej, zimowej, może się tam pojawić. Te biegi są przyjazne, te biegi są Wiadomo od początku, czego się spodziewać, czego ktoś, o, co tam się odbędzie. No i ktoś zadał mi pytanie, czy jest szansa, że będzie City Trail jako Mistrzostwa Polski. Ja nie wiem, bo ja aż tak nie jestem za...
Ale to by było ciekawe bardzo.
No tegoroczne City Trail Gold pokazało, że Piotrek Śnieżkiewicz i Piotrek Będkowski są w stanie zaprosić zawodników z elity do Bydgoszczy. No i zrobić zawody na wysokim poziomie, bo było tam uczestników naprawdę mocnych sporo. Więc kto wie, ja trzymam kciuki, chciałbym przede wszystkim, żeby przełaje się odrodziły, bo dla mnie to jest super element treningowy, bardzo trudny, męczący, dający naprawdę często płuca wypompowane z tlenu kom- kompletnie. Dobry, dobra jednostka treningowa, która...
To znaczy też z drugiej strony przełaj, przełajów było więcej kiedyś. Były makroregiony, część jakby większa, więcej osób startowało, bo też były mistrzostwa województwa, były makroregiony. Są oczywiście te, te imprezy, ale nie są, nie są tak... Nie startuje tyle osób, co ja, co ja pamiętam. Nawet y, Akademickie Mistrzostwa Polski w przełajach, gdzie na starcie na cztery i pół kilometra startowało ponad dwieście osób. Teraz też startuje dużo mniej. Więc y, jakby myślę, że różne są, to nie jest, to, bo ja często się spotykam, że to jest wina Pezla. To nie jest wina Pezla, to jest, to jest wiele, wiele aspektów, które y, łączą się w to, że przełaje są w tym, a nie innym miejscu w Polsce. W Polsce przełaje nigdy nie były jakby super mocną stroną. Natomiast zawodnicy po prostu startowali, myśl, wydaje mi się, że po prostu przez to, że były w lutym, w marcu te przełaje, bo po prostu one stały na drodze do przygotowań i one były fajnym sprawdzianem formy. I myślę, że tu jest pies pogrzebany, że termin, który jest wybierany dwudziestego siódmego listopada, no to to jest termin, który tak naprawdę albo łapie zawodników na początku przygotowań do sezonu, albo w takim trakcie, trakcie, albo na obozach zawodników łapie i po prostu...
No, no, tylko że to jest trochę konsekwencja tego, że Mistrzostwa Europy są w grudniu, więc one nie mogły, te eliminacje odbywać się, więc to jest pochodna tego
No tak, oczywiście, oczywiście, ale ja nie mówię, że właśnie to jest wina kalendarza polskiego, tylko to jest wina kalendarza ogólnie.
europejskiego. No to ja się z tym zgodzę. Ja też pamiętam takie makroregiony w Bożym Tuchemiu w latach, nie wiem, powiedzmy dwa tysiące siódmym, gdzie z makroregionu jechało dwunastu zawodników na Mistrzostwa Polski w kategorii juniorskiej i tam była batalia o to. Czyli biorąc pod uwagę, że makroregionów jest osiem, z tego co kojarzę, no to już z tej dwunastki wybierało się ponad prawie setkę zawodników i zawodniczek i to była taka walka. Pamiętam, jak mój znajomy z Torunia, Przemek, przybiegł jedenasty, to była feta, że jedzie do Mistrzostwa Polski, była wielka radość, że, że awansował. No a teraz, jak wczoraj sobie wszedłem na listy startowe i na niektórych, na razie, bo te zapisy jeszcze trwają i pewnie się zwiększą, ale w kategoriach młodzieżowych mamy dwóch czy trzech zawodników, zawodniczki, no to to jest trochę inna, inna liga.
Mm, jeszcze taka kwestia, bo mówiłeś o tym przedłużaniu sezonu i tak dalej. Zobacz, yy, są tacy zawodnicy jak, zawodnicy jak Jimmy Gressier, jak Yeman Crippa, jak Jakob Ingebrigtsen, którzy biegali te przełaje w zeszłym roku, na przykład Mistrzostwa Europy.
No Jakob, to jakby zliczyć, ile on ma już medali juniorskich, juniorskich, seniorskich, to
I, biega, i biegali, i, i startowali, i jakby
można. Ja tylko wczoraj sobie wypisałem polskie medale Mistrzostw Europy i takie mi się nazwiska pojawiły. Najbardziej utytułowana jest chyba, chyba Justyna Bąk, która ma dwa medale seniorski dwa tysiące jeden dwa tysiące cztery, Sofia Ennaoui w Danusia
Urbanik.
Urbanik dokładnie, plus Kasia Kowalska również w młodzieżowcach, wiele medali drużynowych, więc te... No i ostatni medal Weronika Pyzik, tutaj warto tak. powiedzieć, młodzieżówka, brązowy medal, więc tych medali trochę mamy. No Weronika jest ostatnią medalistką, wcześniej była Wyrwa, była Sofia Ennaoui, więc tych medali trochę mamy, jakieś tradycje mamy. Bronek Malinowski był medalistą Mistrzostw Świata w przełajach, więc można.
Tak, ale nie, ale nie mamy takich tradycji jak Brytyjczycy, jak Irlandczycy. Zresztą teraz Olek Wiącek przecież startował w Irlandii gdzieś w biegu przełajowym.
Było tak. No, no, no.
Podkreślał, że zmienił, znaczy zmienił grupę treningową, nie wiem, czy zmienił trenera,
On był w niedzielę, ale nie, nie, ten, nie widziałem go, bo za szybko biegł.
ale, ale, ale właśnie startował w Irlandii. Swego czasu Mariusz Gizyński też dużo startował przełajów, więc no, też bym chciał, żeby przełaje były jakby bardziej popularne, ale jakby to, co już kiedyś rozmawialiśmy o tym, jakby się pojawiły przełaje na Igrzyskach Olimpijskich, na przykład zimowych.
Ja tego nie rozumiem, tych zimowych. Ja bym wolał, żeby to było na letnich.
Ale dobrze, no to na przykład na letnich, to wyobrażasz sobie, co by się działo?
No. No biorąc pod uwagę, jak wyglądały Mistrzostwa Świata w Bydgoszczy, gdzie można dosłownie takimi prostymi zabiegami, jak położenie belki, tej, położenie drzewa, jakichś słup, tych słupów, snopków, słomy czy, czy siana. No i jest to ciekawe do oglądania. Ja no nie będę tutaj się czarował, że oglądanie maratonu czy dychy na, na stadionie jest bardziej ekscytujące niż przełaj, gdzie się więcej dzieje, jest to dynamicznie pokazane. No, tak naprawdę jest łatwiej jakiś wypadek, jakąś przewrotkę, być może trochę błota i gdzieś tam zakopanie się w tym wszystkim. No dla mnie byłoby to ciekawsze.
Ja uwielbiałem w ogóle, jak są przełaje, to zazwyczaj przełaje są rozgrywane na trasie, na pętli kilometrowej czy, czy półtora kilometrowej i, i taki dla mnie obrazek, który taki budzi we mnie taką lekką nostalgię, może tak mi się kojarzy z przełajami.
No, aż się boję.
Ci trenerzy i ci kibice przebiegający z, z jednej strony na drugą, żeby, żeby dogonić mijających ich zawodników, to jest naprawdę takie No takie naprawdę powoduje to, że na mojej twarzy pojawia się uśmiech, że ciepło na serduszku mi się robi, bo, bo ja teraz już z tej, z tej drugiej strony, już jako trener przebiegałem ze, z, ze strony na stronę, natomiast no, bardzo fajne to było.
Niestety. To dla mnie największe skojarzenie jest to, jak zawodnik czy zawodniczka traciła buta i dobiegała na przykład w jednym bucie.
<laughs> No tak, to też.
To też widziałem kilkukrotnie. Przełaj, na tym polega przełaj. Mam nadzieję, że Olesno stanie na wysokości zadania, że poziom sportowy będzie wysoki, że City Trail będzie tak jak jest na wysokim poziomie sportowym, no i przede wszystkim liczby uczestników. Jedno drugiego nie wyklucza, wręcz bym powiedział uzupełnia, no bo hmm, kto tu ostatnio startował? Sebastian Nowicki startuje w Poznaniu, jest zapisany na, na Olesno
Dawid Borowski startował w Poznaniu.
i wygrał ostatnio nawet i też jest na listach, więc warto, warto traktować to jako element przygotowań. Polecamy, zachęcamy. Lekka na tyle?
Myślę, że tak. No, nasi zawodnicy powoli rozjeżdżają się na obozy. Pojawił... Która?
ósma zero zero, więc mam jeszcze czas.
Okej, mamy jeszcze czas. Jedni w Karpaczu, inni w Miami.
A kto jest w Miami?
Natalia Kaczmarek i Konrad Bukowiecki.
A widziałem takie zdjęcie ładne.
Tak, są, ale trenują też.
No, no.
Trenują, wrzucali, wrzucali z D. Konrad wrzucał filmik, że już nawet pierwszy trening rzutowy w tym podsezon dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc, więc trzymamy kciuki. Część w Karpaczu, część w Zakopanem naszych zawodników. Jeszcze Wałcz też się pojawił, tak.
Wałcz chyba?
No to, to mnie zawsze cieszy, Wałcz.
Jakuszyce?
Takie miejsce, gdzie tak.
Z ogromnymi tradycjami tak naprawdę trenera Jana Mulaka.
Jakuszyce też. Jakuszyce też. Tam bardzo duża grupa wytrzymałości, biegów średnich, biegów długich.
Jesteś, widzę. No i teraz, szanowni państwo, kiedy zobaczymy Szymona na jakimś obozie?
W grudniu.
Po południu.
Nie.
Dokąd?
Monte Gordo.
A wiele osób pyta, między innymi ostatnio zapytał mnie Piotr Oleszak, kiedy zobaczymy Szymona na trasie? Jedna krótka deklaracja. Szymon Bytniewski na trasie biegu. Pytanie od naszego fana to jest za dużo powiedziane, od Piotra Oleszaka.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Bardzo dyplomatyczna odpowiedź, kiedy i gdzie. Czy będzie to <laughs> zimowy ultramaraton karkonoski?
Nie, <laughs> to nie będzie, to nie będzie zimowy ultramaraton karkonoski.
<laughs> Ku zaskoczeniu nie.
Yy, Jeszcze nie zdradzam. Powstrzymam was w niepewności.
Śledźcie tego zawodnika na mediach społecznościowych, obserwujcie, klikajcie, bądźcie na bieżąco. Piotr, bądź czujny, Szymon lada moment na trasach biegowych. Tyle lekkoatletyka, tyle my, Szymek Bytniewski.
Mateusz Goleniewski.
Pozdrawiamy serdecznie, mówimy do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Buziaki.
Pa, pa.